Dzień dobry Państwu, nazywam się Edmund Tasak, jestem profesorem emerytowanym Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie i chciałem Państwa zaprosić na międzynarodowy, drugi Międzynarodowy Kongres Energetyczno-Spawalniczy, który odbędzie się w marcu. Zapraszam szczególnie na referat, który tam przygotowałem, a dotyczy on problemów, jakie występują przy remontach urządzeń eksploatowanych w podwyższonych temperaturach. Niekiedy przychodzi nam remontować urządzenia, które pracują w polskim przemyśle energetycznym na przykład trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt lat. Są, występują zatem problemy z doborem odpowiednich technologii do spawania tych starych materiałów w urządzeniach energetycznych. Szczegóły przedstawię w referacie, który będzie miał temat problemy przy remontach urządzeń eksploatowanych w podwyższonych temperaturach. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, moje nazwisko Jacek Górka, jestem pracownikiem Katedry Spawalnictwa Politechniki Śląskiej. Chciałbym Państwa zaprosić do wysłuchania referatów z drugiego panelu tematycznego Międzynarodowego Kongresu Energetyczno-Spawalniczego, który odbędzie się w Żorach czternastego piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tytuł tego panelu to Prace spawalnicze i montażowe w przemyśle. W tym panelu będzie można wysłuchać osiem wystąpień związanych z procesami certyfikacji, procesami spawania ręcznego, laserowego, procesami naprawy elementów kotłowych oraz ochrony korozyjnej konstrukcji kotłowych. Dziękuję bardzo i zapraszam do udziału.
Witam Państwa. Dyrektor zarządzający Międzynarodowego Kongresu Energetyczno-Spawalniczego M K E S dwa tysiące dwadzieścia pięć. Serdecznie zapraszam Was do zapisywania się na kongres w formularzu zgłoszeniowym na stronie m k e s kropka p l lub przez kontakt biuro małpa m k s kropka p l. Można też te-, telefonicznie zgłaszać się na numer telefonu pięćset trzydzieści czterysta osiemdziesiąt osiem siedemset czterdzieści jeden. Dziękuję.